Yo, siemano, tutaj zmodowanie z auta na auto. Yy, tutaj jest ekran. Ten, kto pomaga. Ten, kto pomaga, musi mieć yy, penthouse. Yy, oczywiście sesja dla znajomych, dla zaproszonych, sorry. Dobieranie graczy na zamknięte. Oczywiście znajomy, który będzie modował. My jesteśmy tylko pomocnikiem. Więc penthouse. Yy, robiłem raz z tego penthouse'a tak, że nie miałem tam wszystkiego kupionego, nie? Na tej postaci nie miałem na przykład salonu i takie pierdoły i ten, te kino, nie? Yy, problem był w tym, że nie mogłem po prostu trafić wtedy w ten yy, kawałek glitcha, co teraz będę robił. Potem kupiłem to i coraz teraz trafiałem w to, więc chyba problem jest w tym, że jak nie masz wszystkiego kupionego, to ci nie pójdzie. Możesz spróbować, ale mi to nie szło. Dobra, więc my jako pomocnik tylko potrzebujemy penthouse z wszystkim i nic więcej. Ten, kto moduje, najlepiej jeszcze niech mieć, niech ma ten y, Deluxo, żeby glitch uszybszyć. Idziemy do telefonu. Tutaj mamy opcję teraz strzałkę na lewo, na prawo. Dajemy D-pad w prawo, trzymamy D-pad w dół od razu i wybieramy postać fabuły. Więc D-pad w prawo. Raz, nie? Tylko raz D-pad w prawo. Teraz trzymamy w dół, wybieramy postać, puszczamy D-pad, anulujemy komunikat i trzymamy interakcję. I potem mamy taki efekt. Interakcja nam się troszkę buguje. Damy raz na górę i potem telefon nam zniknie. Idziemy do drzwi i anulujemy właśnie interakcję. Dajemy na parking i nic się nie dzieje. Więc D-pad w dół, D-pad w prawo, potem od razu D-pad w dół trzymamy, wybieramy postać fabuły, puszczamy D-pad w dół, wtedy mamy ten komunikat, czy chcemy ten do fabuły iść, nie? Anulujemy, jak anulujemy od razu trzymamy interakcję. Potem interakcja nam się pokaże i raz D-pad w górę i telefon nam zniknie. Potem do tych drzwi wybieramy pierw parking, potem wyjdź z kasyna. Teraz wracamy znowu do kasyna.
Kasyno będzie puste, albo tam jeden pracownik będzie łaził. Jak cię teraz już przez mapę rzuci, to błąd, zmień sesję. Idziemy do windy, dajemy znowu na parking, znowu nic się nie stanie. <clears throat> Wychodzimy z kasyna znowu. Opuść kasyno. I znowu wchodzimy do kasyna i teraz spadniemy przez mapę. Zrespiło nas tutaj. Biegniemy do kasyna. Jak jakiś pojazd po drodze znajdziesz, bierz, jedź do kasyna. Jak tu jakiś stoi czy z ulicy, to szybciej niż biegać ten cały kawał. <clears throat> Potem jak będziemy w kasynie, wchodzimy znowu do kasyna i pomocnika, kolej już gotowa. Znowu spadniemy przez mapę, ale teraz jak się zrespimy, mamy czarną mapę i jesteśmy off the radar. Teraz jest kolej kolegi, ten kto moduje. I tak jak mówię, lepiej mieć ten Deluxo. Nie musisz, ale lepiej, szybciej będzie. <clears throat> Przyjeżdża po nas i gdzie jedzie, gdzie lecimy, czy jedziemy do swojego bunkra. Możesz też tem buzardem tam polecieć, czy ty, potem auto wziąć tutaj, jak jesteś już, nie. Dajemy interakcję. Idziemy na dół, całkiem nagły wyścig. Nie potwierdzamy tego jeszcze. Podbliżamy się do bunkra. Mniej więcej tak o. Teraz jak potwierdzimy nagły wyścig, to dajemy gaz do tyłu i trzymamy gaz do tyłu. Trzymamy gaz, trzymamy gaz. Sam nam odjedzie. Teraz nie wyłączaj interakcji, bo cię wciągnie do bunkra. Interakcja sama zniknie. Jak odjedziesz, odlecisz kawałek, to zniknie ci sama. Kolega będzie miał te tekstury zbugowane. To właśnie tak ma być. Jego gra będzie wyglądać tak jak Minecraft. Po prostu nie będzie wyglądać. <clears throat> Teraz lecimy właśnie, czy jedziemy do areny. Dobra, jesteśmy. Tutaj bardzo ważne, że kolega musi przejść do kierownicy. Tak jak widzicie, przeszło, bo inaczej gry się nie uda. Wchodzimy do areny, wychodzimy i znowu wchodzimy, bo wtedy mamy znowu opcję interakcji wcisnąć, a tak to nam nie da się. Wchodzimy, wychodzimy i z czas wchodzimy.
Filmik może troszkę długi, bo robiłem na dwóch P S-ach, ale tak to o wiele szybciej się robi. <clears throat> Teraz zapraszam znajomego. Potwierdza i respi się u nas w arenie. <clears throat> Ja będę używał Hotring, bo na Hotringu są oznaczenia, oznaczenia dolary i takie pierdoły. Tutaj mam też te tablice Yankton. Wszystko, co na tym aucie jest, w pojeździe, to przejdzie na ten inny. Ale większość mi tu chodzi o te koła Bennego, nie? Na pojazdach, których nie możesz ich kupić. <clears throat> Chodzi mi o te oznaczenia numer trzydzieści jeden do dwadzieścia dwa chyba. Wstawię listę, jakie oznaczenie na jakie auto pasuje, bo nie na każde auto ci przejdą dolary. Więc tu na dole w komentarzach wstawię listę. Dobra, wstawiam to auto, z których chcę przenieść na inne auto ten, y, do warsztatu. Wychodzę z pojazdu, wsiadam w auto, które chcę mieć te właśnie te ulepszenia, oznaczenia. Znajomy wsiada, my wysiadamy, on siada za kierownicą. Patrzcie na te koła, tutaj są jeszcze te białe, nie? Tutaj jedyne, co się zmieni, to te koła i chrom zejdzie z tego. Kolega włącza ten, zajęcia, siła, siłowni na rękę, samotnie. W sesji na samotnie. Po szesnastu sekundach u niego się pokaże po prawej na dole, y, zapełnianie lobby. To dobrze, z tym nic nie robi, po prostu to zostawia. My idziemy w ten D-pad w prawo, tam na warsztat, dajemy start i potem trójkąt i, albo Y, żeby lepiej widzieć tutaj ekran, nie? Tam znajomy przyjeżdża do nas i on stąd nas wypycha. On nas wypcha tutaj, tam gdzie jest żółty kwadrat taki. Tutaj już raz od razu przy wyjściem tam, zaraz zobaczycie. Znajomy wysiada z pojazdu. On tu nam zostawia. My dajemy raz wstecz, kółko czy B i nas pokaże się wtedy znowu ta menu options, nie? Opcje, start. <clears throat> Teraz wychodzimy i dajemy na pancerz, zmieniamy pancerz, napraw pojazd, wyjdź z pojazdu. Tutaj znajomy stoi tutaj i to auto, co my wypychamy, w tym kwadracie musi stać. Akcję kolega ma włączone na samotnie, my wchodzimy do pojazdu. Co robimy, to idziemy na imprezę, to jest y, wersja P S cztery, zaraz powiem jak na Xbox. Idziemy na imprezę i ten już sobie przygotowujemy, dołącz do sesji. Dwa razy przyciskam szybko P S przycisk i mi wraca na grę. Więc daję D-pad w lewo, szybko dwa razy przycisk na imprezę i spamuję powoli X. Powolutku, nie za szybko, po prostu spam, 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 nie? Teraz widzicie, prawie tak samo wygląda, ale te koła się zmieniły, więc widzicie, że po prostu przeszło, nie? Bo było białe koła, teraz te czarne felgi są. Daję D-pad w prawo, wyjeżdżam do warsztatu, zmieniam coś i auto jest zapisane. Jak wyjedziesz z, z areny, wrócisz do areny, to on się postawi znowu na swój parking. Ja tego nie zrobiłem, dlatego dalej tam stali na siebie, nie? <clears throat> Polecam wyjeżdżać, bo jak będziesz parę robił, to wszystko na te jedno miejsce się będzie respić tam, gdzie wziąłeś te, na przykład tego hotringa, nie? Tak jak tutaj. Na Xboxie jest tak, jak właśnie tam już jesteś w, w warsztacie, pierw dołączasz do znajomego przez imprezę, albo on ci daje zaproszenie, dostajesz czarny komunikat, on wchodzi w telefon raz w górę, raz w lewo, wciska raz na szybkie akcje, jego szybkie akcje się wyłączają, a potem my spamujemy A. I potem, no tak samo spamujemy, nie tak szybko, nie? Spam, spam, spam. To jest właśnie wersja Xbox. Tutaj zmienię jakiś kolor. Mówię, oznaczenia nie, nie, nie przejdą wszystkie ten, na każdy pojazd. Jak chcesz te oznaczenia odblokować i nie masz ich, to musisz pograć wyścig R C Bandito, spacerniak, tak z godzinkę. Zrób sobie listę z jedną tą akcją i z godzinkę pograj, to wszystkie te będziesz miał odblokowane. <clears throat> Następny pojazd. To będzie ten. Więc stawiamy znowu tego hotringa, znowu z hotringa chcę przenieść na tego. Nie musisz oczywiście hotringa używać, możesz też, nie wiem, jakiś pojazd Benego, co ma felgi od Benego, nie? Wsiadam do pojazdu, teraz znajomy wsiada i on przychodzi na kierownicę. Tutaj będzie właśnie jeden raz, co mi się nie uda, to pokażę wam od razu, co zrobić, żeby się udało. Oczywiście to samo, warsztat. Tu nawet możesz coś pozmieniać jeszcze, jak chcesz.
Warsztat teraz tak o, daję kamerę tam, daję na start i Y albo trójkąt, żeby te opcje nam się zniknęły. Znajomy znowu przyjeżdża i wypycha nas tam na ten żółty kwadrat. To oznaczenie miejsce. Wraca na, tutaj na ten kwadrat, gdzie trzeba modować, wysiada z pojazdu i biegnie na te same miejsce co przed chwilą. Na Xboxie teraz od nowa musisz tą szybką akcję włączyć, bo jak je jeszcze raz byś chciał włączyć, to one się wtedy wyłącza, więc jest teraz włączasz na Xboxie tą samą akcję samotnie. Na P S-ie to cały czas sobie leci, leci, nie musisz włączać, nie? To samo robimy pancerz, naprawiamy auto, wyjdź z pojazdu i tu będzie zaraz dipad w lewo, szybko na imprezę, dołączam do znajomego, spamuję, spam, spam, spam. Tu za szybko spamowałem i zrobi się tak. Zawiesił mi się ekran, mapa się rusza, ale ekran się zawiesił. Co wtedy robimy? Dołączamy jeszcze raz do znajomego i powoli potwierdzamy te komunikaty i zobaczycie, że wrócimy do gry. Ale auto się nie udało zmodować. Może ci też wywalić z areny. Ja tego jeszcze nigdy nie miałem, więc nie wiem. No, kolega jak tam stoi, to musi się udać. Wejdziesz do areny i niech pójdzie, gdzie te pojazdy się zrespiły z powrotem tam do, na miejsce swoje, niech pójdzie tam, stoi przed nimi i patrzy się na nie. Może wtedy one się nie zrespią od nowa, nie? I twoje modowanie zostanie zmodowane, nie? Więc próba nieudana, jeszcze raz robimy, tak jak wam mówiłem, nie spamujcie za szybko. Oczywiście też nie za wolno. E, poza tym to tutaj muszę coś ogłosić. Pan Koteł kupił kury i trzyma je w domu, dlatego zbieramy fundusze dla pana Koteła, żeby kupił sobie kurnik. Tutaj pospieszyłem wszystko.
Mówię, wstaw całą arenę, co chcesz modować. Peh. Chwilka i wszystko pomodowane, mówię ci. Jest możliwość y, na P S-ie tym glitchem sprzedawać L G za darmo, w sumie darmowe L G za prawie milion, ale muszę to jeszcze zobaczyć co i jak, bo glitch nie jest stuprocentowy, więc jak jeden na sto razy się uda, to nie warto. Też jest solo kopiowanie, ale nie wrzucam tego, bo też nie warto. E, jedna kopia chyba pff, dziesięć minut może. Początek taki sam jest jak tutaj pokazywałem z tym kasynem. Dużo wymagań jest i więc nie warto, mówię, nie warto, nie warto. I, i to deluxe kopiowanie i ile tam za deluxe się dostanie, trzysta tysięcy. Spamować powoli i bum. Zmodowany pojazd. Tylko te koło przednie się moduje, tylne nie. E, jak jesteś w ekipie, nowy kolor ekipy modowany dałem, ten fioletowy już nie, co to za niebieski, już nie ma go. Tylko ja muszę grę wyłączyć od nowa i potem on mi się ten załaduje. Dobra, to było na tyle. Na razie, trzymajcie się. Yo!